Cześć baranki, witam Was serdecznie w horoskopie na sierpień. Zobaczymy sobie, jaka będzie energia poszczególnych tygodni sierpnia, co będzie Waszym wyzwaniem, co będzie pomagało, co będzie przeszkadzało w osiągnięciu wyzwania, ostrzeżenia, rady, praca, miłość. Zobaczmy ogólny przegląd sierpnia. Pierwszy tydzień, pierwszy tydzień sierpnia, dziewięć monet. To taka energia, która mówi o radości, o sukcesach, o tym, że cieszymy się z tego, co posiadamy, cieszymy się z tego, co mamy, cieszymy się z rodziny, z osiągnięć jakiejś, z pracy. To nie muszą być jakieś ogromne rzeczy, ale to mogą być nawet jakieś drobne kwestie, nie wiem, że się sprzedało samochód i się zarobiło jakieś pieniądze, że się coś kupiło w dobrej cenie na przykład i tu jest ta radość. Ktoś może się cieszyć z tego, że jest singlem na przykład, ktoś może się cieszyć z tego, że ma rodzinę fantastyczną, że jest czas, może ktoś, nie wiem, gdzieś wyjeżdża, na wakacjach jesteście, cieszycie się, może na jakieś wspólne plany się cieszycie. Ogólnie bardzo dobra karta, karta dobrobytu, karta radości, szczęścia z tego powodu. Drugi tydzień sierpnia to cesarz. Cesarz. Cesarz mówi o, może mówić o tym, że będziecie mieć do czynienia z osobami na stanowiskach, więc może tu być jakaś rozmowa ważna z szefem, może jakaś rozmowa kwalifikacyjna, a może ktoś z Was stara się o pracę na przykład do jakiejś administracji publicznej, więc tutaj też jakaś taka no, poważna rozmowa. Ale może być tak, że w drugim tygodniu sierpnia partner lub ojciec będą ważnymi mężczyznami w Waszym życiu, że to będą osoby, na których będzie można się wesprzeć lub osoby, które będą Wam pomagać w jakiś sposób radą, wsparciem, dodadzą takiego poweru do działania, czy doradzą coś w jakichś kwestiach. Może być tak, że to Wy będziecie tym cesarzem, no w końcu Wasz znak tak naprawdę tu się pojawia, więc może być tak, że będziecie, że ten drugi tydzień to będzie taki tydzień decydujący. Od Was będą zależeć pewne decyzje, bardzo ważne decyzje. Wy tupniecie nogą, jak Wam się coś nie będzie podobać, Wy będziecie rządzić, podejmować różne kwestie. Do Was będą się ludzie zwracać. Od Was będzie zależeć yy, jakieś postępowanie, jakieś kwestie, więc to dosyć ważna rola, bym powiedziała, w tym drugim tygodniu sierpnia, dla Was bynajmniej. Trzeci tydzień sierpnia to kapłanka. Kapłanka to mogą być kwestie związane z matką. No tu może być ojciec, tu matka, tak? Też może tak być. E, więc rodzice ważni będą w sierpniu też, komunikacja z nimi. E, no w każdym razie trzeci tydzień to bardziej matka, tak? Siostra, przyjaciółka. To może być kwestia jakiejś rady, porady. Możecie chcieć, żeby Wam ktoś coś doradził, a może to Wy będziecie komuś coś doradzać. E, tutaj pojawiają się kwestie dla kogoś, na przykład ciąży, ale również intuicja będzie bardzo ważna tego, w tym tygodniu, bym powiedziała.
E, możliwe, żeby też pewnych sekretów nie ujawniać, żeby tutaj się wstrzymywać z pewnymi działaniami, przemyśleć je dokładnie, ale również ze słowami się wstrzymywać, nie mówić wszystkiego, zwłaszcza nie zdradzać jakichś tajemnic, sekretów, no jakieś tu kwestie zachować dla siebie, bym powiedziała, w tym trzecim tygodniu. A czwarty tydzień to rydwan. Czwarty tydzień to rydwan, czyli być może jakiś wyjazd jeszcze wakacyjny, może jakaś podróż, może spotkanie z kimś. No, rydwan to dążenie do celu, za wszelką cenę bym powiedziała, to taki pęd, szybko wszystko może się dziać. E, może być dużo załatwień, możecie różne rzeczy mieć na głowie, w każdym bądź razie tu może się dużo dziać, może być ważny, ważna kwestia jakiegoś pojazdu, więc przyglądnijcie sobie dokumenty na przykład z pojazdu, czy macie ubezpieczenie ważne, czy wszystko jest w porządku z nim. To spotkania, to jakieś właśnie, tak jak mówiłam, wyjazdy, ale też dążenie do celu. A zwycięstwo bym powiedziała, więc tutaj no, prze się do przodu. Zobaczmy, co będzie waszym wyzwaniem, celem. Dziewiątka buław, no powiedziałabym tak, nie popełnić jakiegoś, nie, po, nie powielić jakiegoś błędu. Dla kogoś może być takie wyzwanie. Ktoś inny może mieć za wyzwanie, żeby stawiać pewne granice, żeby wiedzieć, czego się chce, być asertywnym, nie pozwolić sobie wejść na głowę, tak bym powiedziała. Tutaj stąd to stawianie granicy, tak, że wyznaczam, co wolno, a czego nie wolno, tak, na przykład. Tak jak powiedziałam, nie popełniać jakiegoś błędu. Tutaj pojawia się kwestia również dla niektórych postępowania według jakichś zasad, według jakichś schematów, które, z którymi Wy się zgadzacie, z którymi Wam jest po drodze, o tak bym powiedziała. A zobaczmy, co będzie pomagało w takim układzie, w osiągnięciu tego celu. Ósemka kielichów. Ósemka kielichów, no, może mówić o tym, żeby nie stać w miejscu, może mówić o jakichś zmianach, e, czyli by coś tutaj zmienić w swoim być może postępowaniu. Może chodzi o to, że ta dziewiątka buław to jest taka karta, ona jest bardzo taka sztywna, tak? Trzymam się zasad, nikomu nie popuszczę. A pomaga tutaj jakaś zmiana, być może. Może warto coś, coś jednak zmienić tutaj w pewnych kwestiach. Na przykład mm, karta dziewięciu buław to karta takiej nieufności, bo ktoś mnie zranił i na przykład ja już nie potrafię zaufać. No a karta ośmiu kielichów to zmiany. Może, może warto jeszcze raz spróbować, może, no, może warto dać komuś szansę. To, że ktoś zranił, nie znaczy, że kolejna osoba też was zrani, tak? Więc gdzieś tutaj trzeba znaleźć taki balans, jakąś równowagę, powiedziałabym, ale na pewno pomagać Wam będą właśnie jakieś chęci zmiany, chęci może bardziej Ja bym powiedziała, że tu może chodzić o to, żeby być elastycznym w jakichś sytuacjach. Ja nie mówię, żeby godzić się na wszystko, bo jednak dziewięć buław to jest karta, która mówi o tym, że tutaj dobrze postępować według zasad, ale w zależności co do kogo. A zobaczmy, czy do jakiejś sytuacji, tak? A zobaczmy też, co blokuje. No, przeszkadzać. Co będzie przeszkadzało, blokowało Wam osiągnięcie tego celu. Um, no, tutaj pazik kielichów, czyli coś nowego też. Ja bym powiedziała, ktoś jeszcze może Wam przeszkadzać. Ktoś, to może być jakieś zauroczenie. E, czyli, no właśnie, e, wyzwaniem może być tak naprawdę może jeszcze kolejna próba zaufania komuś, tak? Bo tutaj e, blokować Wam może, przeszkadzać Wam może e, jakaś kwestia związana właśnie z zauroczeniem, zakochaniem. No i tutaj trzymanie się tych takich utartych schematów, ale tu jest jednak chęć jakiejś zmiany, że coś ktoś chce zmienić, tak, w swoim życiu. Tak jak mówiłam, no może tu chodzić o sprawy faktycznie u, uczuciowe. E, gdzieś tutaj faktycznie pokazują się te sprawy i, i dla kogoś może być tak, że no, wyzwaniem może być właśnie to, że stoicie tak twardo na ziemi, a tutaj jednak dobrze by było coś, tak jak powiedziałam, wspomniałam, być troszeczkę bardziej elastycznym, tak? Nie trzymać tak, tak jak mówię, nie oceniać każdego, no nie wkładać w każdego do jednego wora, o na tej zasadzie, tak? To, że to jest taka karta, która mówi o tym, że ktoś mnie zranił i wszyscy inni mnie zranią, tak uważam, tak? No a tutaj mówi się, że zmień może swoje, swój punkt widzenia co do kogoś, kogoś nowego. Może ten ktoś taki nie jest, tak? Może trzeba dać komuś kolejną szansę. No jak nigdy nie dacie nikomu szansy, no to całe życie będziecie sami, tak? Można by powiedzieć. E, więc gdzieś tutaj może chodzić o to właśnie, żeby e, no, w inny sposób spojrzeć na pewne sprawy, bym powiedziała, tak? E, może chodzić o to, żeby trzymać jakichś zasad, natomiast mm, coś zmienić w swoim życiu, a aczkolwiek no, nie da, nie dać się zwieść, o, na tej zasadzie, tak? Bo tutaj jednak jest to pazik, więc gdzieś coś początkującego, coś może niedojrzałego, dlatego mówiłam o zauroczeniu. Um, no więc sami musicie rozważyć, jaka to może być kwestia. Tutaj może być jakaś oferta również, która może być taka zwodnicza, więc dobrze by było właśnie, no, yy, tak jak mówiłam, z jednej strony trzymać się pewnych zasad, mówiłam, że może troszeczkę być elastycznym, ale nie pozwolić sobie, no, wejść na głowę, to powiedziałam.
E, więc musicie dostosować sobie to mniej więcej, zrównoważyć. Natomiast no, pomagać Wam może ta ósemka kielichów, czyli chęć jakiejś zmiany, chęć ruszenia z miejsca. Może już macie dość na przykład stania w tym miejscu, e, cały czas tej jednej sytuacji, trzymania się czegoś na przykład mocno, e, albo no, no różne tu mogą być kwestie tak naprawdę. I, i fajnie byłoby coś tutaj jednak zmienić. Um, ale to mogą być też, pomagać Wam mogą takie myśli, tak? To niekoniecznie musi być działanie, bo osiem kielichów to jest, mm, to jest to, że pomagają Wam, więc może takie macie myślenie i, i może i fajnie, że tak myślicie, żeby troszeczkę coś zmienić właśnie w swoim tutaj podejściu na przykład do może kogoś, do jakiejś sytuacji, do jakiejś oferty, może w tym miesiącu po prostu. No dobrze, zobaczmy, co tutaj dalej karty pokażą. A czego się nie spodziewacie, czego nie widzicie. Dwójka monet. No, może się dużo dziać. Możecie no, nie spodziewać się tego, że jakaś oferta, propozycja się pojawi. Tutaj też niby ta oferta się może pojawić, ale ona pokazuje się nam w blokadzie, w przeszkodzie, tak? Natomiast tutaj możecie nie, nie spodziewać się na przykład jakiejś kwestii a, propozycji, jakiegoś wyboru. Może jest tak, że wydaje się Wam, że wszystko będzie takie proste, bo trzymacie się jakichś zasad, tak? A tutaj gdzieś jednak pojawiają się komplikacje, bym powiedziała, jakieś, jaka, jakieś coś może Wam dojść, tak? Druga oferta, druga propozycja, druga osoba może się pojawić u kogoś w życiu. No więc ym, możecie no, nie spodziewać się, że trzeba będzie trochę czasu poświęcić temu, żeby być takim elastycznym, bo dwójka monet mówi o tym, że tu nie chce się z czegoś zrezygnować, że tu się chce e, właśnie e, no, trzymać tego, bo to jednak e, są jakieś propozycje, może jakieś dodatkowe pieniądze się pojawiają, może dodatkowa jakaś propozycja współpracy, może pracy, może jakaś no, oferta, coś ciekawego, tak? I, i chce się tego trzymać to, i to powoduje szczęście, więc tego się nie spodziewacie w ogóle tutaj. No dobrze, a na co uważać? Na co uważać lub na kogo uważać? Na jakąś współpracę uważać. Trójka, e, trójka monet. Trójka monet to właśnie, ja bym powiedziała, może współpracowanie, czyli współpraca, czyli ktoś może tutaj, no, niby współpraca, może się okazać, że wszystko na waszych barkach, tak? Może być tak, że ta współpraca będzie nierówna, więc gdzieś tutaj uważać na tą współpracę, jeśli się zdecydujecie. A może w ogóle trzeba rozważyć, czy warto współpracować z kimś, czy nie warto, czy ten ktoś faktycznie wniesie do tej współpracy to, co wy, czy gdzieś tam jakoś będzie porówno, czy się okaże, że jedna osoba wykonuje wszystko, a druga tylko spija śmietankę, bo też tak może być. Więc gdzieś tutaj no, takie kwestie się pojawiają.
No dobra, zobaczmy, jak praca dla osób, które pracują, jak się Wam pojawia tutaj ta praca. No, praca pojawia się w piątce monet oraz w pustelniku, czyli może być tak, że ktoś może zostać zmuszony przejść na emeryturę, albo może być tak, że ktoś może zostać tutaj mm, pominięty, opuszczony, jeśli chodzi o jakąś premię, więc jest tutaj jakiś brak, poczucie braku, samotność, tak jakby ktoś nie stanął w waszej obronie na przykład, albo ktoś może mieć poczucie w pracy, że wszystko jest no, na jego głowie, tak, że nikt tutaj się nie interesuje czymś, że to wy musicie wszystkiemu sprostać, jakiemuś zadaniu, zadaniu, zwłaszcza jeśli macie własną firmę, własne przedsięwzięcie, więc coś tu może nie wychodzić. Może trzeba pomyśleć nad jakimś innym pomysłem, albo zastanowić się, dlaczego nie wychodzi, dlaczego nie ma pieniędzy, dlaczego coś nie przynosi zysków, bo tutaj też takie kwestie się pojawiają. No, jest tutaj poczucie braku. Ktoś może zostać zwolniony w pracy, ktoś może zostać pominięty, tak jak mówiłam, w jakichś premiach, w jakimś awansie, więc stąd poczucie smutku, rozżalenia może być, ta samotność, która się tu pojawia. No, więc takie praca pokazuje się tak troszeczkę nieciekawie. Oczywiście dla osób, które pracują, tak? Więc gdzieś tutaj mogą być jakieś niedopowiedzenia, kwestie, które Wam się nie podobają po prostu. Albo sytuacje, z którymi zostajecie sami, no tak jak mówię, no musicie sami sobie się uporać z tym wszystkim, ze sprawami, nie wiem, kadrowymi, księgowymi, no gdzieś tutaj takie możecie mieć poczucie, że jesteście sami, nikt Wam nie chce pomóc, no gdzieś takie coś. A dla osób, które szukają pracy, zobaczmy, a, że jest mało pieniążków tu w ogóle w pracy, może się Wam pojawiać. Natomiast tutaj dla osób, które szukają pracy jest wieża i karta siły. Powiedziałabym, że też jakoś może być nieciekawie na początku, ale dacie radę. Sprostacie jakimś zadaniom, więc może być tak, że szukacie pracy, ale się nie uda jej zdobyć. E, może będziecie na rozmowie kwalifikacyjnej, ale tu mogą być jakieś kwestie na przykład załatwianych prac, więc może trafiacie na złe oferty, może po prostu no nie uda się zdobyć jakiejś pracy, ale to Was nie zniechęci, bym powiedziała, więc dalej będziecie szukać, dalej będziecie w stanie sprostać trudnym zadaniom, trudnym wyzwaniom, bym powiedziała, więc gdzieś tutaj nie ma zniechęcenia, nie ma rozczarowania, rozgoryczenia na przykład, które się pojawia mi tutaj dla osób pracujących. Też nie są to jakieś super energie ogólnie, jeśli mówimy o pracy w sierpniu, no ale tutaj akurat dla osób, które nie pracują, a szukają, tak jak mówię, jakieś, jakieś będą kwestie, możliwe szanse na znalezienie tej pracy, ale one się rozwieją, tak? Nie uda się po prostu, mimo iż pójdziecie, będziecie próbować i tak dalej.
Ale tak jak mówiłam, nie zniechęci Was to i, i może ktoś z Was tu faktycznie coś może pomyśleć o swojej własnej jakiejś działalności, może coś związane ze sportem, jakaś siłownia albo jakaś dietetyka, coś takiego, może coś związane ze zwierzętami. W każdym bądź razie tutaj mogą być takie kwestie. No i ktoś z Was może też zrezygnować z jakiegoś pomysłu, bo tutaj też może być tak, że myśleliście o tym, o czym wcześniej wspomniałam, o tych takich dziedzinach, no i zrezygnujecie, bo na przykład się okaże, że nie macie pieniążków, że jednak nie dostaliście jakiegoś kredytu albo coś w tym stylu, więc też tak może być, że to się tak rozwieje, rozmarzy, tak? Że trzeba będzie pomyśleć o czymś innym, nie wiem, na przykład o jakiejś innej formie, na przykład refundacji, czy swojego pomysłu, albo no coś tutaj z budynkiem, może jakiś budynek chcecie wynająć do swojej działalności, tak myślicie, ale się nie uda na przykład. Ale tak jak mówię, ja tu widzę, że Was to nie zniechęci. Zobaczmy jak relacje dla osób, które są w związkach. osiem, osiem buław i pięć buław, czyli no powiedziałabym, że jakieś kontakty się tu pojawiają, może jaka, jakieś spotkania, jakieś yy, komunikacja z innymi ludźmi, ale kłótnie, awantury, więc mogą tu być jakieś flirty, które zakończą się kłótnią, awanturą. No, tu mogą być jakieś nieporozumienia w relacjach, bo ktoś z kimś będzie innym pisał, na przykład przez komputer, e, ktoś z kimś się będzie komunikował i to się może nie spodobać. Ktoś może chcieć tu wyjechać i też może być kłótnia na temat jakiegoś wyjazdu, może się nie, nie wiem, nie zgadzacie na cel podróży, w każdym razie jakaś dyskusja na ten temat, jakieś nieporozumienia w tej kwestii, a może ktoś chce jechać sam, a druga osoba miałaby nie jechać, więc stąd ta kłótnia, tutaj jakieś nieporozumienia, no też tak może być. A zobaczmy jak single, jak osoby, które szukają kogoś. Szóstka monet i siedem monet. No powiedziałabym, że ogólnie mm, może jest jakaś szansa na znalezienie kogoś, na spotkanie kogoś, ale raczej przy jakiejś organizacji charytatywnych bym powiedziała, więc raczej jakieś takie możecie się zajmować, na przykład jakimiś swoimi sprawami, ale tutaj możecie komuś pomagać, faktycznie jakieś wolontariaty i gdzieś tu możecie spotkać kogoś, ale to będzie wymagało czasu, to nie będzie się działo tak szybko, tutaj raczej taki spokój jest potrzebny i cierpliwość, bym powiedziała, więc może być tak, że ktoś z Was będzie po prostu zajęty swoimi sprawami, nie będzie miał czasu na szukanie relacji. Może ona sama się pojawi, ale będzie wymagała właśnie, tak jak mówię, dużo cierpliwości, czasu, żeby się rozwinąć, więc może warto dać jej ten czas. Poczekać, nic nie przyspieszać. Jeżeli coś tu się zacznie dziać, poznacie kogoś, to nie przyspieszajcie, po prostu niech się to rozwija, niech idzie to w swoim tempie. Rada, siedem buław, walcz o swoje.
Walcz o swoje, nie poddawaj się. Ja bym powiedziała tutaj broń swoich argumentów, broń swojego zdania, no, swoich jakichś tutaj kwestii. Nie pozwól, żeby inni ludzie mówili ci, jak masz żyć, czy żeby ci dyktowali jakieś warunki. A no gdzieś tu siedem buław to jest taka karta, która mówi o tym, żeby no, trwać, stać twardo na ziemi i bronić właśnie tego, co chcecie osiągnąć, swoich celów, zamierzeń, planów, realizacji czegoś, tak? W każdym bądź razie no, walczcie, walczcie o siebie. Pozdrawiam, cześć.